Ja mam nadzieję, że nie nadużyję waszej cierpliwości dzisiaj. Chciałbym dlatego podzielić się fragmentem krótkim z Ewangelii według Marka tym razem. Z drugiego rozdziału. Ewangelia według Marka, drugi rozdział, ostatnie wersety od dwudziestego trzeciego do końca rozdziału. Jak pamiętacie, wcześniej dzieliłem się wersetami z tego rozdziału, ale już chciałbym dzisiaj zakończyć ten rozdział. Te ostatnie wersety przeczytam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa od dwudziestego trzeciego wersetu, drugi rozdział. I stało się, że Jezus szedł w szabat przez zboża, a uczniowie Jego w drodze zaczęli rwać kłos. Wtedy rzekli do Niego faryzeusze: patrz, czemu czynią w szabat to, czego czynić nie wolno? A on im rzekł: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy był w potrzebie i był głodny, on i ci, którzy z nim byli? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, arcykapłana, i jadł chleby pokładne, które wolno spożywać tylko kapłanom, a które dał również tym, którzy z nim byli. Ponadto rzekł im: szabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Tak więc Syn Człowieczy jest Panem również i szabatu. Ja specjalnie używam słowa szabat, no bo tak to brzmi po hebrajsku. Sabat to mi się tam kojarzy z, z sabatem czarownic albo coś takiego, dlatego generalnie nie, nie lubię tego słowa, ale musimy pamiętać, szabat to jest nic innego jak sobota nasza. Ten fragment, który przeczytałem, jak widzimy, mamy tam nagłówek, jest opisany także w Ewangelii Mateusza w dwunastym rozdziale, w Ewangelii Łukasza w szóstym rozdziale. Drugi rozdział Ewangelii Marka pokazuje Pana Jezusa w różnych konfliktowych sytuacjach z faryzeuszami. I to jest jedna z tych sytuacji. Historia ta dotyczy zrywania kłosów zboża w szabat. I faryzeusze oskarżają uczniów Pana Jezusa o złamanie przykazania związanego z zakazem wykonywania jakiejkolwiek pracy w szabat.
To jest jednocześnie zarzut wobec Pana Jezusa, że On pozwala to robić swoim uczniom, że nic nie reaguje. A przecież w drugiej księdze Mojżeszowej, w księdze Wyjścia, w księdze Eksodus, tam w dwudziestym rozdziale, gdzie mamy podane dziesięć przykazań, to wśród tych dziesięciu przykazań jest między innymi przykazanie dotyczące właśnie szabatu. Pamiętaj, abyś święcił dzień szabatu. Często ludzie używają takiego, no, jak to mówią z polskiego na nasze przekładu, nie? Aby święcił dzień święty. Dla Żydów ten właśnie dzień szabatu był dniem świętym. To był siódmy dzień, dzień odpocznienia od wszelkiej pracy. I dlatego tam było wprost powiedziane, nie będziesz wykonywał żadnej pracy. Jest to szabat dla Pana. Chodzi o czas, aby poświęcić dla Boga. Aby mieć nie tylko odpoczynek od fizycznej pracy, od codziennych zajęć, od mozołu, od trudu. No i człowiek potrzebuje odpoczynku. I Pan Bóg tak ustanowił od, od stworzenia. Pan Bóg sam dał przykład. Sześć dni stwarzał ten wszechświat, siedmie, siódmego dnia odpoczął. I dlatego jest to Bożą zasadą, która obowiązuje nas do dzisiejszego dnia, że no, ja pamiętam te czasy, kiedy nie było tak zwanych wolnych sobót. <laughs> I sześć dni się pracowało zgodnie z zasadą Bożego Słowa, a siódmego dnia był dzień odpocznienia. No teraz to mamy weekendy. Już się mówi o tym, żeby zrobić czterodniowy tydzień pracy. No, zawsze coś ludzie kombinują, żeby było inaczej niż Pan Bóg zadecydował. Nie wiem, czy to będzie dobre. Ale tutaj w tej historii czytamy, Pan Jezus idzie przez zboża. No i zwykle to było tak, że no było pole, była jakaś ścieżka przez pole, no i idą przez to pole, tak? I mają po jednej stronie, po drugiej stronie są zboża. Uczniowie są głodni. No i co robią? No zrywają kłosy, kłosy i jedzą ziarno z tych kłosów. Pytanie, czy to, co robili, było właściwe? Przecież to nie było ich pole. Oni nie szli przez swoje pole. Oni byli rybakami, oni byli rolnikami. Oni idą przez czyjeś pole i zrywają kłosy i jedzą. Pytanie, czy to była kradzież?
Czy to była kradzież? No bo przecież mamy właśnie w dekalogu przykazanie nie kradnij. Tak? Czy to była kradzież? Oni nie szli przez swoje pole, oni szli przez cudze pole. I zrywali kłosy i jedli ziarno. Czy w ten sposób kradli? Ja sobie sprawdziłem definicję, co to jest kradzież. I taka definicja brzmi: kradzież to zabór cudzej rzeczy w celu przywłaszczenia. Czyli zabieram coś, co do kogoś innego należy, dla swojego użytku. Albo, no, jak to czasami popularnie mówią, że w przyrodzie nic nie ginie, tylko zmienia właściciela. Tak? <laughs> Czy to była kradzież? I okazuje się, że nie. Na jakiej podstawie możemy to powiedzieć? Ano na podstawie tego, co było zapisane też w zakonie mojżeszowym, to jest zakon, czyli Boże prawo, które Pan Bóg dał dla swojego narodu. I tam w piątej Księdze Mojżeszowej, Księdze Powtórzonego Prawa, w rozdziale dwudziestym trzecim czytamy następujące słowa. dwudziesty trzeci rozdział, strona dwieście dwadzieścia jeden, dwudziesty piąty werset, dwudziesty szósty, ostatnie dwa wersety z tego rozdziału. Ja może przeczytam tylko. Jeżeli wejdziesz do winnicy twego bliźniego, czyli winnica do ciebie nie należy, wchodzisz do winnicy swojego sąsiada, możesz jeść winogrona ile zechcesz, do syta, lecz do swego naczynia nie kładź. Czyli no, co zerwiesz, żeby zjeść, to jest w porządku, ale nie tak, że mam naczynie, nazbieram sobie, będę miał na później. Tego nie wolno. Ale dwudziesty szósty werset, chcę na to zwrócić uwagę. Jeśli wejdziesz na łan zboża swego bliźniego, i znów to nie było jego, możesz rwać kłosy swoją ręką, lecz sierpa nie zapuszczaj w łan zboża swego bliźniego. Czyli wolno było rwać zboża, wolno było się najeść, no ale nie tak, że zapuszczam sierp, nazbieram sobie, wezmę do, do worka jeszcze, no i będę miał na później, na, żeby mieć z czego upiec chleb dla siebie. Tego już nie wolno było robić. To już trzeba było uzgodnić z właścicielem, czy wolno mi to zrobić, czy nie, bo wtedy to byłaby już kradzież. Tak więc widzimy, kiedy uczniowie przechodzili przez łan zboża, Oni nie kradli. Pan Bóg pozwolił na rwanie kłosów zboża na polu bliźniego ręką, ale nie pozwolił na żniwo przy użyciu sierpa. Tak więc było to dopuszczalne przez Boże Słowo. Jaka z tego jest lekcja dla nas? Mamy przykazanie nie kradnij, tak? I na pierwszy rzut oka by wydawało się, że uczniowie kradną. Ale potem, kiedy przeczytaliśmy drugi fragment, drugi werset, to okazuje się, że oni wcale nie kradli, że zrobili to, co było dopuszczalne. Pan Bóg pozwolił na coś takiego. Jaka lekcja z tego jest dla nas? Kiedy czytamy Boże Słowo i natrafimy na jakieś przykazanie, to musimy się nad tym dobrze zastanowić, nie brać tego w sposób taki automatyczny i absolutny, ale trzeba na dany temat przeczytać inne fragmenty Bożego Słowa, żeby mieć pełny obraz. I wtedy nie będziemy wyciągać pochopnych i złych wniosków. Nie będziemy brać niewłaściwych lekcji. Nie będziemy niewłaściwie interpretować Słowa Bożego na dany temat. Czyli lekcja dla nas, musimy brać całość nauki Słowa Bożego na dany temat, a nie wyrwany jakiś werset czy fragment z kontekstu często i na tym buduje się całą ideologię i całą naukę, która jest niestety niezgodna z całokształtem Słowa Bożego. Jest to zabezpieczenie przed jakimś legalizmem z naszej strony. Na czym w ogóle polega takie legalistyczne podejście do Słowa Bożego? Zaczyna się zawsze bardzo dobrze. Bierze się fragment Słowa Bożego. No tak jak to właśnie przykazanie, nie kradnij. Nic tu, żadnej filozofii nie ma. W Nowym Testamencie jest nauka w liście do Efezjan, apostoł Paweł napisał: kto kradnie, niech kraść przestanie. Na jakiej podstawie to napisał? No na podstawie tego przykazania. Nie kradnij. Wierzący w Efezie mieli już więcej nie być złodziejami. Tutaj, zwróćcie uwagę, chodziło o to, że faryzeusze mówią do Pana Jezusa: czemu twoi uczniowie robią, czego nie wolno robić? A czego nie wolno było robić? No nie wolno było pracować. Siódmego dnia jest szabat Pana Boga Twego, nie będziesz wykonywał żadnej pracy. I to było przykazanie. No więc faryzeusze stwierdzili, no oni pracują.
To fakt, że no nie złamali tego przykazania, że wolno im rwać kłosy, no ale nie w szabat. Szabat. Tak samo później czytamy, jak Pan Jezus miał uzdrowić jakiegoś człowieka, no to przełożony synagogi był wielce oburzony i mówi, jest sześć dni, kiedy należy pracować, w te dni przy, możecie przychodzić, dać się uzdrawiać, ale nie w szabat. Dla faryzeuszy ważniejsze było przestrzeganie reguł i to ludzkich jakichś przepisów, niż ducha Słowa Bożego.
Bez miłosierdzia.
Bez miłosierdzia. Właśnie do tego zaraz dojdziemy. Druga rzecz, skoro nie, wol, nie będziesz wykonywał żadnej pracy, no to pytanie, co jest pracą? Trzeba w takim razie odpowiedzieć na to pytanie, co jest pracą, a co nie jest pracą. Czy jedzenie jest pracą? W ogóle co to jest praca? No i żeby to wszystkim wyjaśnić, no to trzeba stworzyć listę w takim razie czynności, które są pracą. Takie jest legalistyczne podejście do, do Słowa Bożego. W judaizmie, to jest ciekawa rzecz, określonych jest trzydzieści dziewięć kategorii czynności, których nie wolno wykonywać w szabat. trzydzieści dziewięć różnych kategorii prac, czego nie wolno robić. I wśród tych zakazów jest między innymi zakaz zbierania plonów. No więc faryzeusze właśnie oni tak do tego podchodzili. Ci ludzie zajmują się żniwami, skoro zrywają kłos. Tam wśród tych zakazanych czynności, no to nie wolno było przewiewać, usuwać plew. No bo to była praca. No a co robili uczniowie? Oni usuwali plewy, żeby wydobyć ziarno. Oni potem rozgniatali może to ziarno. No to już, to już jest znowu praca, bo to jest młócenie. No a skoro oni potem to jedli, to znaczy, że szykowali sobie posiłek, a tego też nie wolno robić, bo to jest praca. Problem z Żydami był właśnie tego rodzaju, że mieli te trzydzieści dziewięć kategorii prac zakazanych w szabat, ale to obrastało dodatkowymi zakazami. Skoro był zakaz, nie wolno zbierać plonów, no to do tego dołożono zakaz zbierania owoców.
A skoro owoców, to, to może i kwiatów. Też nie wolno. I z tych trzydziestu dziewięciu zrobiły się setki różnego rodzaju zakazów. Rezultatem legalizmu jest zawsze nagromadzenie, jest taki wielki spis zakazów i nakazów. To ci wolno, tamtego ci nie wolno. A przecież my kierujemy się zupełnie inną zasadą w naszym życiu. Czy to, co robię, podoba się Bogu? Czy to, co robię, jest zgodne z Jego wolą? Czy to, co robię, jest zgodne z Jego słowem? To jest istotne. I w tym momencie chodzi o Boże Słowo, a nie ludzkie nakazy czy zakazy w naszym życiu. W Ewangelii Mateusza, może nie otwierajcie, ja przeczytam tylko ten, żeby szybciej było. W dwudziestym trzecim rozdziale jest powiedziane o faryzeuszach, Pan Jezus to powiedział. Wszystko więc, cokolwiek by wam powiedzieli, czyńcie i zachowujcie, ale według uczynków ich nie postępujcie. Mówią bowiem, ale nie czynią. Czyli oni dawali nakazy i zakazy dla innych ludzi, a sami nie, bo my jesteśmy ponad tym. A wszystkie uczynki swoje pełnią, bo chcą, aby ich ludzie widzieli. Ale wcześniej, czwarty werset. Wiążą ciężkie brzemiona i kładą na barki ludzkie, ale sami nawet palcem swoim nie chcą ich ruszyć. I to jest faryzeizm. Tego ci wolno, tamtego ci nie wolno. I jeszcze Pana Boga przedstawiają, że Pan Bóg tylko patrzy i czeka. Zrobisz czy nie zrobisz? A jak zrobisz, to zaraz dostaniesz po karku. W Ewangelii Łukasza w jedenastym rozdziale, tam jest w wersecie czterdziestym szóstym powiedziane, on zaś rzekł, i wam zakonoznawcy biada, bo obciążacie ludzi brzemionami nie do uniesienia. I to jakby, to są ludzkie wymagania, to, to, jest, to są właśnie zakazy religijne. Tego ci wolno. Pojedźcie do kraju muzułmańskiego, to zobaczycie, <laughs> jakie są zakazy i nakazy religijne. I spróbujcie się nie, nie zastosować do tego, to się przekonacie, jaka surowa jest religia. Ale religia tak zwana chrześcijańska wcale nie jest wolna od tego. Też nakłada się ludziom te obciążenia niesamowite. To ci wolno, tamtego ci nie wolno. Nie na tym polega życie chrześcijanina.
W Ewangelii Marka w siódmym rozdziale Pan Jezus gani faryzeuszy i to jest lekcja dla nas. Pan Jezus do nich rzekł: dobrze Izajasz prorokował o was obłudnikach, jak napisano, lud ten czci mnie wargami, ale serce ich daleko jest ode mnie. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Przykazania Boże zaniedbujecie, a ludzkiej nauki się trzymacie. Zaniedbywanie Bożych przykazań, ale żeby tylko tyle. I mówił im: chytrze uchylacie przykazanie Boże, aby naukę swoją zachować. My wiemy na podstawie Bożego Słowa, że zbawienie jest z łaski, przez wiarę. Nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił przed Bogiem. Panie Boże, ja zasłużyłem na moje zbawienie. Zobacz, jaki ja jestem sprawiedliwy. Nie. Wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Nie ma sprawiedliwego ani jednego człowieka. Wszyscy zasługują na śmierć i na potępienie. I zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. O tym zbawieniu już dzisiaj słyszeliśmy. I dlatego też ludzka nauka często w naszym kraju jest, mówi, no musisz zasłużyć na swoje zbawienie takimi czy innymi dobrymi uczynkami. A Boże Słowo mówi, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. No więc czego będziemy się trzymać? Czy ludzkiej nauki, czy tego, co mówi nam święte Boże Słowo, które jest prawdą i które jest niezmienne? Dlatego też musimy pamiętać, że zbawienie jest z łaski przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. Oskarżenie o złamanie szabatu, już kończę. Mówią faryzeusze, patrz, czemu czynią w szabat to, czego czynić nie wolno. Nie wolno. Boże Słowo mówiło, że wolno. Faryzeusze mówili, że nie wolno. Kto miał to rozstrzygnąć? <laughs> Czy wolno, czy nie wolno? Faryzeusze oskarżają uczniów Pana Jezusa. Co robi Pan Jezus? Bierze ich w obronę. I kiedy ludzie będą oskarżać nas o takie czy inne postępowanie, czy takie czy inne zachowanie, wiedzmy, że naszym obrońcą jest Pan Jezus Chrystus. I jak to powiedział jeden brat z Amsterdamu, to jest obrońca, który nie przegrał żadnej sprawy.
On jest najlepszym naszym obrońcą. I tak samo widzimy, Pan Jezus w jaki sposób broni, przypominając faryzeuszom Słowo Boże. Nie odwołuje się do jakiejś nauki starszych, do jakichś interpretacji uczonych w piśmie, do znawców, ekspertów od zakonu, od prawa mojżeszowego. No czy wolno to robić, czy nie wolno. Nie, Pan Jezus mówi, a zobaczcie, no taki przykład życia króla Dawida. On był głodny, przyszedł do domu Bożego, do świątyni pańskiej, no i pyta, czy macie jakiś chleb, bo ja i moi żołnierze jesteśmy głodni. Kapłan mówi, arcykapłan, tu jest wymieniony, tak na marginesie tylko powiem, że tu jest mowa o kapłanie Abiatarze. W Starym Testamencie, tam on jest w pierwszej Samuelowej wymieniony pod imieniem Ebiatar, nie Abiatar, a Ebiatar, ale to jest jedna i ta sama osoba. I arcykapłan, akurat ojciec tego Abiatara, bo o nim jest mowa w Starym Testamencie, mimo że jest powiedziane za, tutaj Pan Jezus mówi za Abiatara, arcykapłana, ale tym, on stał się tym arcykapłanem później, po śmierci swojego ojca. Tam Doeg Edomita zabił osiemdziesięciu pięciu kapłanów i między innymi jego ojca, i tylko ten Abiatar się zachował, ocalał i dołączył się do Dawida. Dlatego Pan Jezus go wymienia w powiązaniu z Dawidem, ale Pan Jezus mówi im, czy nie czytaliście? Odwołuje ich do Słowa Bożego. I kiedy mamy wątpliwości, czy coś wolno robić, czy nie wolno, to pierwsza rzecz, która powinniśmy, którą powinniśmy zrobić, to zadać sobie pytanie, a co Boże Słowo na ten temat mówi? Albo możemy sobie zadać pomocnicze pytanie, a co by w takiej sytuacji zrobił Pan Jezus? Czasami od razu nam się rozjaśnia w głowie. Czy On by to zrobił? Jeżeli nie, no to ja też nie powinienem tego robić. A jeżeli tak, to dlaczego tak? Musimy się odnieść do Bożego Słowa. Nie będę czytał tej historii ze Starego Testamentu. Faryzeusze znali historię z życia Dawida, znali Boże przykazanie dotyczące chlebów, które były w świątyni, ale nie rozumieli zasady szabatu ustanowionej przez Boga. Gdybyśmy tę czytali, tę historię z Ewangelii Mateusza z dwunastego rozdziału, to byśmy zobaczyli, że Pan Jezus podaje tam potem jeszcze inny przykład kapłanów, którzy służą w świątyni w szabat i nie łamią szabatu. Wykonują pracę, a wcale nie łamią szabatu. Pracują.
I dlatego też lekcja jest taka, że Pan Jezus mówi o sobie, ja jestem Panem szabatu, a więc ja decyduję, co wolno, a czego nie wolno, a nie inni ludzie. I jako ważną zasadę tu jest podane, szabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Czyli nie chodzi o to, chodzi o to, żeby człowiek znalazł odpocznienie. Szabat miał być dla człowieka błogosławieństwem, miał być tym odpocznieniem, radością, miał być to czas poświęcony dla Boga, a nie na swoje sprawy. Dlatego też widzimy, że zakaz pracy w szabat, gdybyśmy czytali różne fragmenty z Ewangelii, on nigdy nie miał dotyczyć służby dla Boga. I często my tutaj, będąc w zborze, no, to jest jakaś praca, którą wykonujemy.
Podróż.
Słucham?
Choćby podróż, nie?
Czy choćby podróż, tak. Jest wiele innych było zakazów, ale jeżeli miało, było to związane ze służbą dla Boga, to nie było złamaniem szabatu. Druga rzecz, nie było złamaniem szabatu wykonywanie uczynków wynikających z konieczności, na przykład, żeby ratować czyjeś życie. No to nie będę czekał do następnego dnia, tylko będę ratował życie danego człowieka. Albo jeżeli jest głodny, to też nie będę czekał do następnego dnia, tylko dam mu dzisiaj jeść. I tak więc trzecia zasada to była, nie było złamaniem szabatu okazywanie miłosierdzia, okazywanie dobroci, spełnianie dobrych uczynków dla dobra drugiego człowieka. Kiedy nawet wykonałem jakąś pracę, żeby to zrobić. I dlatego Pan Jezus często uzdrawiał szabat. Mimo że się faryzeusze denerwowali strasznie na to, bo oni też mówili, że no jeżeli jest sprawa dotycząca no, życia i śmierci, to tak, no to trzeba pomóc. Ale wszystkie uzdrowienia Pana Jezusa w szabat mogły poczekać do następnego dnia. Każdy jeden przypadek. Nic by się nie stało. Ale Pan Jezus świadomie czynił to w szabat, aby nauczyć ich te, tej lekcji, że w szabat jest, do, do, jest dozwolone dobrze czynić. I mamy czynić dobrze dla Bożej chwały. I dlatego widzimy, Pan Jezus najlepiej interpretuje Boże Słowo. I trzecia rzecz właśnie z Ewangelii Mateusza, to Pan Jezus przypomina słowo proroka Ozeasza.
Miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Idźcie, nauczcie się, co to w ogóle znaczy. I dlatego widzimy, nie chodzi o sztywne przestrzeganie takich przepisów czy innych reguł, takich nakazów czy innych zakazów, ale chodzi o postawę serca, o nastawienie wobec drugiego człowieka. Tam w księdze Ozeasza, proroka, jest powiedziane: miłości pragnę, a nie ofiary. Okazanie zmiłowania nad drugim człowiekiem, okazanie miłosierdzia, to jest wyraz tej miłości. I Pan Jezus dlatego powiedział: gdybyście wiedzieli, co to znaczy, nie potępialibyście niewinnych. I dlatego widzimy, Pan Jezus bierze w obronę swoich uczniów. On jest tym, który decyduje, co wolno, czego nie wolno, co się Bogu podoba, a co nie. On był tym, który ustanowił szabat i On jest Panem szabatu i On wie najlepiej, co można zrobić. Dlatego dla nas szabat to nie jest dzień. Szabat to było częścią dekalogu, częścią Bożego prawa dla Izraela. Ciekawa jest rzecz, kiedy czytamy Nowy Testament, to te dziesięć przykazań dekalogu wszystkie są powtórzone z wyjątkiem tego przykazania o szabacie wobec chrześcijan. Nie, to było dla Izraela. Wszystkie inne przykazania miały moralny charakter, że tak to się wyrażę. To było jedyne przykazanie, które miało pewnego rodzaju ceremonialny charakter. I to nie jest powtórzone. My już umarliśmy dla zakonu, jak mówi list do Rzymian. Dlatego zakon mojżeszowy nas nie obowiązuje. Dla nas odpocznieniem jest Pan.
Chrystus.
Nie dzień, a osoba. I dlatego społeczność z Panem Jezusem Chrystusem to jest dla nas odpocznienie. I dlatego niech Pan Bóg dopomoże, aby każdy dzień społeczności z naszym Panem był dniem takiego odpocznienia dla nas. Amen.
Amen.